16 października 1978 roku doszło do jednego z chyba najważniejszych wydarzeń w historii Polski XX wieku. W Rzymie, w nieoczekiwanych okolicznościach, jak się wydaje, został wybrany papieżem Jan Paweł II, dziś święty Kościoła katolickiego. Nikt chyba nie przypuszczał jeszcze kilka dni wcześniej, że taka sytuacja może mieć miejsce. Cały świat, myślę tutaj nie tylko o wierzących katolikach, ale także o światowej opinii publicznej, oczekiwał wyboru kolejnego Włocha. Taka była tradycja i takie były oczekiwania specjalistów, tak zwanych watykanistów, którzy komentowali, że papieżem zostanie jeden z dwóch kandydatów włoskich, to znaczy albo Monsignore Benelli, albo Monsignore Siri, dwaj reprezentanci dwóch skrzydeł Kościoła światowego, ale także Kościoła włoskiego. Konklawe potoczyło się zupełnie inaczej, to znaczy okazało się, że obaj kandydaci włoscy z różnych powodów nie są w stanie uzyskać odpowiedniej większości głosów kardynalskich i w związku z tym w pewnym momencie rozpoczęto poszukiwanie innego kandydata. Kandydata, który by przełamywał dotychczasowe schematy. Przede wszystkim pochodziłby spoza Włoch, ale w przypadku Karola Wojtyły te schematy były także innego rodzaju. To znaczy, po pierwsze, był pierwszym papieżem, który pochodził z Europy Środkowo-Wschodniej. Był także papieżem, który pochodził z kraju komunistycznego. To otwierało zupełnie nowy rozdział w dziejach Kościoła katolickiego, zarówno w wymiarze dwutysiącletniej wspólnoty, jak i w wymiarze ówczesnej sytuacji geopolitycznej. Wybór Polaka na głowę Kościoła katolickiego, czyli najliczniejszej wspólnoty wyznaniowej na świecie, a zarazem wspólnoty, która oddziaływała w znaczący sposób nie tylko na Polskę, ale też na wiele krajów europejskich po jednej i po drugiej stronie żelaznej kurtyny, oznaczał coś zupełnie nowego. Nic więc dziwnego, że na wybór Jana Pawła II błyskawicznie zareagowały sowieckie służby specjalne. Mamy ślady natychmiastowych niemal, jeszcze czynionych jesienią 1978 roku, bardzo głębokich, gruntownych analiz dokonywanych przez specjalistów z KGB, którzy próbowali zrozumieć, co właściwie się stało, to znaczy, co oznacza dla bloku sowieckiego perspektywa pojawienia się obywatela PRL, obywatela jednego z krajów zależnych na czele tak istotnej instytucji społecznej.
Wydaje się jednak, że wybór Jana Pawła II był także czymś niesłychanie ważnym z perspektywy czysto polskiej, czy perspektywy narodowej. To znaczy wzmacniał jeszcze pozycję i tak bardzo solidną Kościoła katolickiego w warunkach państwa komunistycznego i także swoistego życia społecznego Polaków, które z jednej strony było naznaczone jakąś formą sekularyzacji wynikającej z dość specyficznej, takiej powiedziałbym połowicznej modernizacji. Mam tu na myśli fakt, że procesy modernizacyjne zachodziły w społeczeństwie spauperyzowanym przez komunizm i nie funkcjonującym na przykład w warunkach normalnej gospodarki. Ale jednocześnie ten Kościół, który został w ten sposób bardzo wyróżniony, był istotny z punktu widzenia całego Kościoła globalnego. To znaczy, proszę pamiętać, że Kościół Pawła VI, poprzednika Jana Pawła II, nie bezpośredniego, no ale jeśli chodzi o długość pontyfikatu, to porównywalnego, między nimi znalazł się bardzo króciutki miesięczny pontyfikat Jana Pawła I. Otóż Kościół Pawła VI był kościołem w znacznej mierze targanym takimi wstrząsami wynikającymi z czegoś, co historycy nazywają kryzysem posoborowym, to znaczy kryzysem, który wynikał z zmiany, często nie do końca przemyślanej zmiany sposobu funkcjonowania Kościoła katolickiego w społeczeństwach. Kościół w Polsce wyglądał dokładnie odwrotnie niż większość kościołów europejskich i kościoły z Ameryki Północnej, to znaczy w przeciwieństwie do ich wszystkich, zamiast tracić na znaczeniu, w gruncie rzeczy zyskiwał. Jednocześnie rysowały się już właśnie te niepokojące procesy sekularyzacyjne. One zostały właściwie natychmiast powstrzymane przez oddziaływanie faktu wyboru Jana Pawła II na papieża. Stało się tak, że nawet osoby, które z Kościołem katolickim się nie identyfikowały w Polsce, widziały w Janie Pawle II właściwie bezdyskusyjny autorytet. I to stało się właściwie z dnia na dzień. Trudno nam jest to zrozumieć, trudno nam jest to pojąć, ponieważ nie byliśmy świadomymi uczestnikami tego procesu. Ja go pamiętam jako kilkuletnie dziecko. Większość pewnie z Państwa oglądających ten wykład no nie pamięta go. Natomiast takie są fakty, to znaczy wybór Jana Pawła II zmienił bardzo wiele, otworzył nowe możliwości, z których myślę, że większość Jan Paweł II wykorzystał. Czy można więc mówić o Polsce przed i po wyborze Jana Pawła II? Pewnie tak. Pewnie tak, a w każdym razie można <laughs> mówić o PRL-u przed wyborem Jana Pawła II i po wyborze Jana Pawła II. To nie jest przypadek, że ruch Solidarności, pielgrzymki papieskie, głębokie przemiany ustrojowe nastąpiły po wyborze Jana Pawła II. Bez tego wyboru wyglądałyby one na pewno inaczej i bez tego wyboru wyglądałyby o wiele słabiej. W związku z tym, patrząc z tej perspektywy historycznej, musimy bardzo pozytywnie ocenić ten dzień 16 października 1978 roku, którego rocznicę także w tym roku obchodzimy.